Cześć, Betsy.
Cześć. Zbyszek, Zbyszek.
Ale nie przejmuj się mną. Sam trafię.
Akurat ty.
A co, nie trafię? No przecież szedłeś w drugą stronę, nie?
To co?
No to idź w tą stronę, w którą szedłeś. Nie przejmuj się mną.
A może ja mōm taki kaprys, że lubia sie poszwyndać tu i tam, co?
A może ty nie masz co robić? A może cię Andzia z domu wygnała, co?
Jakbyś zgod.
Nie mów, za co?
Śpiywołech przi golyniu.
Tak? Och, ty okrutna kobieta, no. A co żeś śpiewał?
O sole mio.
A, O sole mio. No, to miała trochę racji.
Ty, ty, ty. Trzimŏsz z niōm?
O, nie trzymam z nią. No ale tak się składa, że ja kiedyś słyszałem, jak ty śpiewałeś O sole mio.
I dlatego jōm popiyrŏsz?
Nie popieram, tylko trochę miała racji. Ale trochę.
Cześć, chłopcy.
Cześć, cześć. No tak czy nie?
Chłopcy!
Co?
Cześć.
No co sie prziscoł, żeś szoł w tamta strōna, nie?
Ale o co ci chodzi?
No szoł żeś gdzie indzij, to co?
No to co z tego?
O, no właśnie. I dlatego wy tu nigdy do niczego nie dojdziecie. W Warszawie to jest nie do pomyślenia. U nas każdy jak już idzie, to idzie. I nikt nie zawraca. Czekaj, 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 bo Minęliśmy twój dom.
Co?
Chłopcy, stójcie! Stójcie, gŏdŏcie nie wiadomo ô czym. Zrobia kariera.
Co?
Gŏdołech z jednym producyntym, co wydŏwŏ płyty. Chce nagrać moje ślōnskie ballady.
Dobre.
Ino jŏ i mōj głos. Jak Bob Dylan. Poczekej, bydzie to dobre. Tararararara, tusto gęś lŏtŏ mi po placu. O, tusto gęś po placu lŏtŏ mi. Je!
Daj spokōj, ściōngnij to, bo ôgłuchniesz.
Poczekej, mōj producynt idzie. Stój no. Dzień dobry.
No i patrz, i znowu poszedł w drugą stronę. Typowy Ślązak.
Andzia, wiysz, co Ewald wymyślił?
Niy mōm pojyńcia.
Że zostanie gwiazdōm muzycznōm.
I bydzie śpiywoł przi golyniu tak jak ty.
Nie, Ewald podpisze kontrakt i nagra płytę. No, tak mi się przynajmniej wydaje.
Wōm już doprŏwdy wszyskim szajba ôdbiła. Kożdy chce śpiywać, ale robić niy chce żŏdyn.
Ty co sie czepiŏsz? Jak jŏ śpiywōm, to mi lepij robota idzie.
Robota idzie? To z tobōm wytrzimać niy idzie. Robota, a propos robota, kiedyś ty mioł ôstatnio jakoś robota?
A niy pamiyntŏsz, jak żech sie nadźwigoł?
Niy, zadek ze stołka.
Zakupy, żech ci dźwigał, nie pamiętasz? Ze 100 kilo chyba pieruństwo miało.
O, no właśnie, a co to nie robota?
<laughs> Żebyś ty jeszcze śpiewać umiał, to może byś coś zarobił, ale ty śpiewasz tak, jak pracujesz.
Wiela też taki śpiewok może zarobić.
No wiesz, zależy który, ale są takie gwiazdy.
Nie, ja śpiewam, bo lubię, a zarobiać mogę kaj indziej. Jeszcze by tego brakowało, żeby porządne górniki przodowe musieli śpiewać za pieniądze.
No.
Cześć, smacznego. Wielka sprawa.
Co się stało?
Chłopcy, potrzebuję hopów do chórku.
Hopów do chórku, porąbało cię.
Nie porąbało, godołech z producentem. Wydam moje śląskie kąski, ale muszę mieć chórek.
No to nie zatrudnij artystów.
Jakich artystów?
Ale czekaj, jak dobrze zrozumiałem, to ten producent chce, żeby to byli prawdziwi Ślązacy, tak?
No rodowici, autentyczni, nie żadne profesjonalisty, rozumiesz?
Ja dziękuję. Chyba że z tego będą jakieś pieniądze.
No na razie nie, ale poczekaj no. Jak się płyta sprzeda, kto wie?
No to zgłoś się do mnie, jak się płyta sprzeda.
No właśnie.
To co, nie chcesz?
Czekaj, Bercik, ty wiesz, ile zarabiają takie gwiazdy muzyczne? Miliony dolarów. No na przykład taki Presley, to jak on wychodzi na...
Zbyszek, cicho.
Nic mnie nie obchodzi, żaden Presley. Rozumiesz? Nie będę siebie głupka robił. Idź do Karlika, może on się zgodzi.
Nie, to nie. Cześć, smacznego.
Ale...
Godosz wiele zarabiał ten.
Kto? Presley?
No.
Grube miliony dolarów. Ale właściwie to on już nie zarabia, bo umarł.
<laughs> I widzisz, Bercik, widzisz, i ciebie też chcą załatwić.
To znaczy, że ja mogę mieć miliony dolarów ino za to, że zamiast śpiewać przy goleniu, będę to samo śpiewał przy mikrofonie.
Nie, nie, no wiesz, Bercik...
Leca!
Zaraz.
Kaj!
Do Ewalda!
Ale Bercik, to nie jest tak, no...
Widzisz, i zaś wszystko przez ciebie.
Przeze mnie?
Rolady zrobiłaś?
Zrobiła.
To dobrze, bo ponoć ten producent lubi. A piwo jest?
Jest, stoi.
Dobrze. Piwo akurat ja lubię.
A mnie się to wszystko nic a nic nie podoba.
Andzia, ja mogę zarabiać miliony, zostać gwiazdą. Jak ci się to może nie podobać?
Ciekawe, jakim cudem, jak ty w ogóle śpiewać nie umiesz.
Ale Andzia, nie bądź taka małostkowa. A która z tych gwiazd umie śpiewać? Teraz i tak komputer wszystko robi.
A słyszał żeś go przypadkiem przy goleniu? O Boże.
No fakt, no czasem słyszałem.
Mi się wydaje, że taki komputer umie lepiej się golić, jak Bercik śpiewać.
Nie piskaj, kobieto, nie piskaj. Chyba ci Ewald powiedział, że pan producent ino popatrzył na moje zdjęcie i zaraz widział, że się nadową, nie? Oho! Jest.
Idę otworzyć.
Stój, jo idę otworzyć.
Andzia, schowej te szmaty.
Pyszna rolada.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Ale do rzeczy, panie Hubercie, co pan potrafi?
Wszystko. Mōm zaśpiewać?
O właśnie, proszę bardzo, czekamy.
O sole mio, mio, jo.
Moment.
Jŏ jeszcze niy skōńczył.
Może coś innego. <laughs>
Ale wie pan, jŏ sie muszã wczuć, bo jŏ to do tyj pory śpiywoł ino przi golyniu. Andzia, idź no po pyndzel i maszynka, dej.
Ale nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba. Proszę usiąść. Ja bym poprosił o próbkę jakiegoś innego repertuaru. O, o.
Aha. A może być ślōnski?
O właśnie, o właśnie. Tak.
Trojok. Za szopkōm, za szopkōm, kulałech sie z ciotkōm, teraz je mie gańba, jak sie z ciotkōm spotkōm. Raz, dwa.
To wystarczy w zasadzie. Niech pan sobie spocznie może, panie Hubercie.
A dobre, co?
No właśnie, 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 właśnie o to chodzi. Panie Hubercie, czy pan chce zrobić naprawdę wielką międzynarodową karierę?
No pewnie.
<laughs> Chce pan mieć willę z basenem na brzegu Morza Śródziemnego?
No pewnie, no pewnie.
Chce pan mieć setki, tysiące młodych fanek rzucających w pana na koncertach biustonoszami?
No pewnie. W tej sprawie się jeszcze zastanowię.
No ale chce się pan urządzić do końca życia. To znaczy nie tylko siebie, ale i rodzinę, przyjaciół.
O, no pewnie, no pewnie, no.
No, no. <clears throat> To musi pan zmienić repertuar.
Na jaki?
Ja przygotowałem kilka wariantów, przepraszam, wariantów i będziemy próbować.
Kiedy?
Po obiadku. Panie Hubercie, momencik. To może z mikrofonem zrobimy już po całości, z wokalem.
Aha.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Wariant A.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, jeśli masz ochotę, o sole mio, raki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi.
Dziękujemy bardzo. To może spróbujemy teraz wariant B.
A, B.
B, B.
Hej, ho! Hej, ho!
Z mikrofonem, panie Hubercie, tylko proszę pamiętać tak.
Aha.
Tak, tak.
Dobra.
Poszła, poszła, Karolinka poszła do Gogolina, a Karliczek, uhu, za nią, jest, jest, za nią, jest, jest, jak za młodą, za młodą panią, jest, jest, jawol, jest.
Panie Hubercie, to jeszcze poprosimy o wariant C.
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 Dobra.
Ale z mikrofonem spróbujmy.
Aha.
Tylko tak, proszę teraz, z tą pętlą. O. I wariant C.
Ein Bett, ein Bett, ein Bett, ein Bercik.
To w takim razie wariant D.
D.
D. O. Jeszcze coś metalowego do ręki, proszę bardzo.
Już?
Już.
Nienawidzę was! Nie cierpię was! Nienawidzę was! Nienawidzę! Nienawidzę was! Was!
O, brawo, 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 znakomicie, właśnie, to jest właśnie pański, to jest trafiony imidż sceniczny i estradowy dla pana i pana twórczości. Znakomicie, a może byśmy poszli jeszcze o krok dalej, czy zgodziłby się pan wykonywać teksty, no, satanistyczne?
Ja jest piosenkarz przodowy, żadnego diabła się nie boję, może być.
Wspaniale.
Jezus, Bercik, opamiętaj się!
Wspaniale, wspaniale, proszę siadać, panie Hubercie. Jutro, najdalej pojutrze podpisujemy kontrakcik i zaczynamy pana lansować.
Jeronia, nie boli to?
Co? Nie, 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 no. Czasami bywa męczące, ale... Aha, jeszcze jedna ważna sprawa. Musimy dokooptować muzyków do tej pańskiej kapeli, no i wymyśleć nazwę zespołu.
Nazwa.
Nazwę.
Nazwa to by musiało być coś śląskiego.
Tylko proszę pamiętać, że to musi być coś ostrego.
Nie? Aha.
Musi być jakiś element thrash metalowy.
Aha. Kombajn węglowy, kombajn węglowy, kombajn węglowy, tak.
Kombajn węglowy?
No, dobre, to jest dobre.
Jakże?
No, bo to jest i śląskie, i metalowe. Bercik ma rację, nie, Andzie?
Bercik? Bercik! Nie, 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 zróbmy prościej.
Bercik.
Bercik! Zróbmy nazwę Trash Bercik!
A nie ma w tym jakiegoś świństwa?
Ale skąd? Znakomicie się sprzeda, gwarantuję panu, panie Hubercie. Lecę, lecę lansować. Do widzenia. Trash Bercik!
Do widzenia!
Do widzenia.
No i co? Byłeś dobry?
Bardzo dobry.
Jezderkusie, Bercik, toś ty jest.
Cicho, Karlikowa. Dzień dobry. Nie gŏdejcie tak głośno, bo sie wszyscy dowiedzōm.
<laughs> I tak wszyscy wiedzōm. No przeca cie w telewizji pokazywali, niy?
Jasny gwint, to było na żywo.
No to chodź, a Bercik, słuchaj no, ty wiysz, co ôni ô tobie gŏdali?
No.
<laughs> Ôni gŏdali, co ty mŏsz 19 lŏt.
Niy gŏdejcie nikōmu, bardzo proszã. Tyn kōntrakt bydzie ważny ino wtedy, jak sie żŏdyn niy dowie, wiela doprŏwdy jŏ mōm lŏt. Jak sie ftoś dowie, niy ma ani kariery, ani piniyndzy.
A niy bōj sie, jŏ tam nikōmu nic niy powiym. Ino Bercik, ty uważej, bo sam sie terŏzki kryncōm take te małolaty, wiysz, a jŏ myślã, co ône ciebie szukajōm.
Aha, to sōm moje fanki.
No, no, ja, ty no dej pozōr, coby sie twoja Andzia niy dowiedziała.
O, spokojno, wasza rozczochrana. Już jak wy jij niy powiecie, to żŏdyn, wiycie. Nienawidzã wŏs! <laughs> No, widzieliście?
Widzieliśmy. Widzieliśmy. Teraz to ci już całkiem odbije.
Co mi niby mŏ ôdbić?
Sława, szajba, popularność.
A, tylko patrzyć, jak będziesz nami tutaj pomiatał.
A jŏ z wami pomiatoł? W życiu. Porzōndnego człowieka żŏdnŏ popularność niy zmiyni. Jŏ bydã zawsze taki sōm. Ale widzieliście to? Te szaleństwa, te wiwaty, jak to ludzie ryczeli. Ach! No, Andzia, weź no sie za jakiś ôbiŏd, a ty wypucujesz mi szczewiki, a potym wymasujesz plecy. Źle sie czujã coś.
Tak? A potem co?
Jaśnie panie?
Skōńczcie z tym jaśnie panie, wy mi możecie gŏdać normalnie. Mistrzu, stoi?
Stoi, mistrzu. A potem co mam zrobić, mistrzu?
A potym se ôbleczesz liberia i wyprowadzisz auto. Jadymy na szpacer.
Liberia? Jaka znowu liberia?
Taki świecōncy ancug. Bydziesz mojim szoferym.
Ja? Kierowcą?
<laughs> A kim chcesz być? Kim? Akompaniatorym? Przeca na muzyce sie w ôgōle niy znŏsz. Co ty tak siedzisz? No rōb tyn ôbiŏd raz, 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 raz. A ty niy wlepiej tak gałōw, ino wyprowadzej auto. Ruchy, ruchy, ruchy!
Opamiyntej sie, synek, ale przecież ty dobrze wiysz, że my niy mōmy żŏdnego auta.
Niy mōmy auta, jeszcze niy mōmy? No to drapkōm i lecieć kupić jakeś. Ale niy tam jakigoś ryncha, Mercedesa czy Volvo. Mŏ być porzōndne auto. Rolls Royce. I to nojlepij złoty.
Andzia, wiesz co, ja myślałem, że mu normalnie odbiło, ale to jest jakaś poważniejsza sprawa.
Mistrzu, a ciekawe, za co ci mōm kupić tego Rolls Royce'a?
No właśnie.
No jak to, za piniōndze?
Ale ty dobrze wiysz, że piniōndze dopiyro bydōm wtedy, jak sie trasa skōńczy, a z tego, co widzã, toś ty nawet jeszcze z dōmu niy wylōz.
Boże, jakoś ty je drobiazgowŏ.
Jest jeszcze jeden warunek, że nikt nie może się dowiedzieć, ile masz lat.
Ale wyście sōm, wy umicie człowiekowi kożdŏ przijymność zepsuć. A, ida spać.
Nie jest dobrze, Andzia. Nie jest dobrze.
Ale jedyn plus jest w tyj cołkij sprawie.
Jaki?
Odkąd zaczōł śpiywać w telewizji, niy śpiywŏ w łazience przi golyniu.
Też prawda.
Andzia, je Zbyszek!
Niy, a bo co?
Co, ty kurzysz?
Ach, bo tak sie denerwuja.
Patrz, mōm mōj numer 1 na liście przebojōw. Jutro wyjeżdżōmy w trasa.
Ach, synek, niy wiym, niy wiym, czy cie puścić samego.
No pewnie, że mie puścić. Co, chcesz ze mnōm śpiywać?
Niy, ale te wszyjske fanki.
Jakie fanki, fanki tam. Gówniary, a niy fanki.
Słuchej, ôficjalnie to ty mŏsz teroz 19 lŏt. A tu sie coroz wiyncyj małolat krynci.
A to co, że sie kryncōm, no? Sōm Katowice, wielkie miasto, małolatōw dużo, to sie kryncōm, no co za problem.
Ach, bo jŏ by niy chciała, żeby...
Co nic, żeby, ty, gŏdōm ci, niy było żŏdnyj fanki i niy bydzie. O. Ô jerōnie!
Co sie stało? I love you!
O jerōnie! O jerōnie! O jerōnie! A jŏ...
Jŏ to czuła.
Andzia, jŏ rynce mōm tu, a ôna tu już stała, to niy moja wina.
Come on, baby. Wōn ty z mojigo miyszkania. Jŏ sie chyba byda musiała kupić muchozol na te fanki. Ciekawe, jak ôna tu wlazła. Ty, ftoś jōm tu przypadkiym niy wpuściōł?
No chyba żartujesz, a niby kiedy?
Wiysz co, może jŏ lepij pojada z tobōm na ta trasa.
Ojej, jedna małolata i ôd razu chcesz jechać. Daj spokōj, Andzia.
Ty, a czymu ty sie tak brōnisz, żeby jŏ z tobōm niy jechała, co?
Kaj jest moja piżama?
W praniu, weź sie czysto ze szafy. Może jŏ jednak lepij pojada z tobōm, co?
No jerōnie, no jedna młodŏ wariatka i ôd razu babie ôdbijŏ. Wiysz co, daj sie spokōj, gŏdōm ci, że to bōł przipadek.
Można autograf?
No niy, zabija.
Ale jōm? Za co? Ôna niewinnŏ.
Ciebie zabija.
A mie za co? A może jŏ je winien, co? Jerōnie, to jakeś wariactwo, czy co?
Szybko do wyra, ty idolu zadycha.
No, ale czekej, ino sie musza glany ściōngnōńć.
A co to teraz było?
Nic.
Wyraźnie ktoś jęknōł, słyszałach.
A, to jŏ mōm coś takigo ôd śpiywaniŏ, wiysz?
A, Bercik! No niy, ône tu kajś majōm gniazdo.
<laughs> Wariatki jakieś.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie producencie.
Dzień dobry.
Ewald.
Ewald.
No, miał pan do mnie wpaść. W sprawie płyty.
A,
no, śląski Bob Dylan.
Tak, tak, tak. Przypominam sobie, miałem wpaść, ale wie pan, panie Ewaldzie, Dwie gwiazdy rocka w jednej kamienicy to trochę za dużo.
tak?
No i tak sobie pomyślałem, że może lepiej by było, gdyby pan wpadł do sąsiada, do pana Bercika.
Ale po co?
No bo, wie pan, łatwiej byłoby pana upchnąć w showbiznesie, gdyby pana Bercik wziął na przykład na gitarzystę do zespołu.
A, na gitarę?
Na gitarę, no. Widzę pana w tym.
Bercik to jest mój kolega, to może mnie weźmie. Może na solówka?
No właśnie, tak będzie najlepiej.
No dobrze, to dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Panu też dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Sami narwańcy, naprawdę.
Czekaj, czekaj, on mówi coś, Bercik, to nie jest czasem ten koszmarny heavy metalowiec, co ostatnio w telewizji widziałem? Jak on się nazywa?
No.
Trash Bercik?
No, Trash, dokładnie.
Co ci przyszło do głowy lansować takiego świra? No co ty?
Jak to co? Chodziło o zakład.
A.
Założyłem się z Richterem, że u nas można wypromować każde zero, byle odpowiednio dużo włożyć w reklamę.
Zgadza się.
No i masz, no, prosty górnik przodowy gwiazdą tego heavy metalu. No.
Ile wygrałeś?
Jak ile?
No w tym zakładzie.
A, w tym zakładzie wygrałem flaszkę.
O!
Dużą flaszkę.
Niesamowite. Dobry numer.
O, próba! Cześć.
No, dobrze, żeś jest, Ewald. Pokŏż mi, jak jest A-dur.
A-dur. Tu mŏsz.
No dobre, dobre.
Ty, Bercik, gŏdołech z producyntym, wiysz?
No.
Ty wziōłbyś mie na gitara do zespołu, co?
Niestety już mōm dwie gitary.
No to bydziesz mioł trzeciõ.
Niy do rady.
Ale poczekej no, to poczekej no, poczekej no. Zapōmniołeś, że jŏ ci to wszystko załatwiōł?
Coś ty mi załatwiōł, ty? Coś ty mi załatwiōł? Nic żeś mi niy załatwiōł.
Nic?
Nic. Jakby jŏ ciebie słuchoł, to jŏ by do dzisiej bōł ulicznym grajkiym, a tak? Zrobiōłech kariera, jeżech gwiazdōm. Sorry, Ewald, no take je życie. Niestety, jŏ teroz moga grać ino z samymi gwiazdami, ino z nojlepszymi. Za mały żeś je do mie. I kiedy sie to stało? <laughs> Niy wiym.
Toś ty już je takŏ gwiazda, ja? To podziwej sie, jŏ ci teroz ta kariera załatwia, wiysz? Ty farbowany nastolatku, ty.
Co ty mi możesz załatwić? Za mały żeś je.
Cześć, Andzia.
Cześć, Zbysiu.
Gdzie Bercik? Pewnie już w trasie. Nie uwierzysz, czytałem o nim w jednym piśmie dla kobiet.
No, chodź do kuchni, to ja ci też coś pokrużę.
A co się stało?
No, czytaj. Czytaj, czytaj.
Gdzie?
Tu.
Lider młodzieżowego zespołu thrash metalowego w rzeczywistości ma 40 lat. No coś takiego. Producent będzie pozwany do sądu?
Nici z trasy, nici z kariery.
No ale się porobiło. A kto to zrobił?
No kto? Ewald.
Tak? A skąd ty wiesz?
Bo mi sam o tym powiedział, za to, że go Bercik obraził. To jest nasz szczęśliwy dzień.
No a jego kariera?
Smola ta kariera. Wola Bercika takim, jakim jest. To jest szczęśliwy dzień.
No, szczęśliwy dzień to jest może dla ciebie, ale dla niego chyba nie.
<laughs> Dla niego to jest najszczęśliwszy dzień w życiu, ino że on jeszcze o tym nie wie.
Na koncercie obciepali mnie jajcami.
Coś takiego.
Ach, to nic. Nie przejmuj się, zrobię ci słaby herbatki, prześpisz się trochę i ci przyjdzie. A zresztą i tak by się wszystko wydało.
O, pan Gwiazda Rocka już wstał. Świetnie. Może buciki wyglansować?
Przestań godać głupoty, chyba że cię przeprosił, nie?
No dobrze, dobrze. Kochani, skoro tak sympatycznie zakończyła się przygoda, to ja was zapraszam na lody.
Ja? Kiedy?
A zaraz.
Ty nie handlujesz?
A, jeden dzień mnie nie zbawi. Trzeba uczcić twój powrót do świata normalnych, emerytowanych górników. Nie? To jak?
To wiecie co? Ja się prędko ogola i zaraz będę gotowy.
No to raz tak.
Wiesz co, Zbysiu, już go wola takiego normalnego górnika. Może nie jest za mądry, ale wola go takiego.
Ja też. Andzia, pieniądze to nie wszystko, tak?
Wiesz co, Zbyszek, ja się wczoraj czuła tak fatalnie, a dzisiaj jest cudownie, jak za starych, dobrych czasów.
Masz rację. Wszystko jest cudowne. Prawie wszystko.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to się prali jak Indianery. Normalne tu były Łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszoł, poważnie sie wnerwiōł i wszystkich wymiyszoł. Teraz już wszyndzie, w kościele i w szkole, sōm i hanysy, i sōm gorole. Jedni chcōm drugim sie przypodobać, bo Hanys chce mówić, a gorol chce godać.